Żeby przynajmniej coś gmina z tego tytułu miała, a wy macie korzyść.
Dobrze, proszę Państwa, jakieś pytania jeszcze? Kolejny projekt uchwały to projekt w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Wojnicz.
Na prowadzenie przetargu po tym tak są.
I tutaj chodzi o dwa ary położone w Grabnie.
Drodzy Państwo, ja myślę, że tutaj pani, pani Krystynę nie będziemy prosić, bo znamy temat.
Jeszcze raz.
Ten dwa, te dwa ary to jest ten, ta część budynku w Grabnie, która jest tylko naszą własnością, bo jak gdyby nieruchomość w Grabnie składa się z dwóch części. Z części, gdzie gmina ma swoją własność i o tej części mówimy. Dwa ary i pion, w którym, i budynek, w którym na górze jest świetlica, na dole, panie Jurku, nie wiem, pan poprawi, na dole był, był, nie,
Sklep.
Nie,
był
Nie, sklep jest u
to
Jest
góry.
sklep jest u
sklep.
świetlica,
góry, sklep jest u góry.
Sklep jest u góry.
świet, ale nie, nie, ja mówię o, współ, o tym
Świetlica strażacka była na dole.
O tym drugim.
naszym,
Tam był klub.
gdzie był klub i drugi, druga część, gdzie powiedzmy jest y, sklep na górze, a na dole, na dole była remiza O S P O, tak?
Tak, bo ja, ja zaraz powiem.
No i garaże.
A to, a to, a to, że był tam klub, to nie wiem, czy pan burmistrz pamięta, że w latach przed dziewięćdziesiątymi G S-y miały obligatoryjnie prowadzenie kawiarenek. I kawiarenka funkcjonowała tam i tam to tak nazywało się jakby czytelnia w tej starym budynku, który się zawalił. I G S, do, G S-owiśmy wynajęli dolną tą, tą kondygnację do po prostu prowadzenia działalności. G S tam miał swojego pracownika i była taka świetlica prowadzona. Ale kiedy w dziewięćdziesiątym roku e, po prostu powstały samorządy, G S był zwolniony od e, prowadzenia tych działalności i odstąpili od tego pomieszczenia i myśmy już później całym tym pomieszczeniem e, zarządzali. Ale sprawa tej całej działki w latach sześćdziesiątym pierwszym, w tym sześćdziesiątym pierwszym roku e, zaszła potrzeba, e, dogadali się z G S-em, że będą wspólnie budować budynek. To były takie lata, kiedy nieważne było, kto właścicielem jest, tylko żeby coś w danym po prostu środowisku się działo. I kółko rolnicze w Grabnie kupiło od dwóch właścicieli, od pana e, tego Gostka i od pana Noska działkę czterysta dwanaście. Jeżeli się nie mylę, to jest czterysta dwanaście, ale to, ale to już nie jest takie, nie jest takie istotne.
Tak, tak.
I na tej działce został wspólnie z G S-em wybudowany budynek tam, gdzie w tej chwili u góry jest sklep, a na dole w stanie surowym przejęła to straż po prostu piwnicę taką. Oni sobie to wykończyli, wyposażyli sobie i tam był żuk stał i mieli taki swój taki kącik.
Później, kiedy w latach siedemdziesiątych podjęta została decyzja o budowaniu, bo praktycznie Grabno nawet nie miało żadnej świetlicy, ani nie miało gdzie zebrania zrobić, bo ta szkoła, która tam była, gdzie teraz przedszkole, tam nie było szans, żeby jeszcze się wprowadzać z działalnością po prostu sołtysa. I podjęta została decyzja o budowie tego budynku, który tam jest dobudowany. Ta, ta działka została podzielona na dwie części przez świętej pamięci Wróbla Julka, tylko tutaj przez niedbałość pracowników Urzędu Gminy nie było to sformalizowane i do, wpisane w księgach wieczystych w Brzesku. I w latach siedemdziesiątych, kiedy były uwłaszczenia te ogólne, po prostu nikt nie przywiązywał do tego uwagi i G S po prostu to sobie wpisał na księgi wieczyste i on był właścicielem. I myśmy przez wiele, wiele lat zabiegałem o to, aby odzyskać najpierw ten segment, gdzie jest ta, ta kawiarenka i ta świetlica, a późniejśmy po prostu zabiegali, żeby współwłasność wpisać na ten drugi po prostu budynek. No i to się nam udało przy pomocy tutaj G S-u, chociaż też niechętnie to po prostu chcieli nam oddać. I do tej pory było tak, jak było.
Trzecia dopiero?
No ten budynek jest tam w fatalnym stanie i tutaj ja tu nawet przygotowałem tutaj taką tutaj e, informację, bo tu pan e, Bąk mi zarzucił taką sprawę, że a to po coście finansowali i remontowali. I pozwolę sobie tu odczytać z zebrania wiejskiego, potwierdzony jest przez Urząd Gminy ten protokół, żebym tu oddał. Podsumowując dyskusję budowy nowego domu wielofunkcyjnego, pan wójt zagwarantował zabezpieczenie sto trzydzieści tysięcy złotych przeznaczonych na remont starego, starego budynku Domu Ludowego dla sołectwa Grabna z przeznaczeniem na budowę nowego domu wielofunkcyjnego. Wyraził również zgodę na wykonanie projektu na budowę nowego budynku wielofunkcyjnego. To nie to, żeśmy po prostu tak jak e, mówiąc,
W którym roku to było? W którym roku?
już jest, jest data, chwileczkę, jest data, tu, bo tu jest stempel nadania tutaj przy tym, to jest dwa tysiące szósty, dwa tysiące szósty. <clears throat> I odstąpiliśmy, odstąpiliśmy od remontu tego budynku, bo y, był jeszcze biegły rzeczoznawca, który wyspecyfikował wszystko i powiedział, nie ma szans przeprowadzenia tego remontu. Dach, który jest stropodach, on nie jest, nie jest po prostu stropodachem, tylko jest na suficie oparty. Tam, tam jest strach było, żeby się to nie zawaliło, bo to jest dosyć duża powierzchnia płaska, bez żadnego spadu. Kiedyśmy założyli regipsy, żeby wyrównać, bo on się tak cały wychylił, ten, ten, ten strop, to w jednym miejscu zrobiliśmy zero, w drugim dwadzieścia pięć i nadal była taka e, Takie było wy-, wybrzuszenie. I po tej całej ekspertyzie dopierośmy zaczęli zabiegać o to, żeby można było budować ten nowy budynek. Ten nowy budynek nie ma w ogóle kanalizacji. Zbiornik z fekaliami jest pod schodami. Byliście Państwo, kto tam chciał zobaczyć, to pokazywałem, jak tam jest. Nie ma wody. Woda jest doprowadzona ogrodniczym takim szlaufem po prostu z G S u, bo w latach siedemdziesiątych, jak my budowali ten budynek, to ten budynek był podłączony do szkoły, a szkoła w tym czasie korzystała z grawitacyjnego zasilania i kiedy szkoła podłączyła się do sieci, odcięła nas, no bo nie potrzebowali oni tej wody i praktycznie tam nie ma wody. Instalacja tam jest po prostu zero. Ściany są wybudowane z jednego pustaka, bo to wszystko w czynie społecznym było robione. Jak my chcieli na zebrania, wiecie Państwo, kto tam był, a przychodzili, to mówili, nie rób już więcej w zimie, bo się na grypeśmy wszyscy rozchorowali. Wstawiliśmy dwa piecyki jako te na butle, zrobiła się temperatura, po ścianach woda płynie, bo nie ma żadnej izolacji. No i, i tak, tak wygląda cały ten, cały ten budynek. Mieszkańcy Grabna, owszem, wyrażają zgodę na sprzedanie tej nieruchomości, bo jeszcze powiem jedno. Przez dwadzieścia lat gmina nie płaciła żadnych środków na żadne media, po prostu nie korzystaliśmy tutaj. To jest do sprawdzenia w księgowości, można to sprawdzić, że jesteśmy z tego tytułu po prostu tam, jak ktoś tam sobie zrobił jakieś przyjęcie czy coś, to dwieście złotych tam zarobili, czy coś innego, na takie były, na, na takie wydatki. I, i mieszkańcy Grabna, owszem, wyrażają zgodę na sprzedanie tego obiektu, żeby się gmina pozbyła, a jeszcze co? Dlatego, że jest wpisany w tej chwili na mienie komunalne e, e, gminy ten cały obiekt jeden i drugi. E, kiedy w latach dziewięćdziesiątych, jeszcze przed osiemdziesiątym ósmym, wyszła ustawa o likwidacji kółek rolniczych i oddanie całego majątku do S K R u. Oddaliśmy wszystko, oddaliśmy cegielnie, maszyny, wszystko tego do S K R u, bo nie było dyskusji, tylko należało to oddać. I kiedyśmy ubiegali się o odzyskanie i wpisanie do e, po prostu tego majątku, myśmy nie mieli osobowości prawnej. Zwróciliśmy się do Urzędu Gminy, aby nas Urząd Gminy reprezentował tutaj, bo ma osobowość prawną. I, i wtedy został przepisany ten obiekt jeden drugi na mienie komunalne gminy. No a tak mówiąc prawdę, to jest czyn społeczny mieszkańców Grabna i budowali to po prostu z własnym sumptem, bo z czego to budowali, to od razu powiem. Wtedy mieliśmy, no to proszę mi nie przeszkadzać, to ja tu będę już skracał też.
E, mieliśmy cegielnię. Wynajęliśmy tą cegielnię i mieliśmy czynsz z tego. Nawet e, kiedy nam zabrali do S K R-u tą cegielnię, to S K R brał czynsz. Walne zgromadzenie było w Wielkiej Wsi w tym dworku i gdybym ja był z uporem, wtedy był nie wystąpił z S K R-u, to byśmy byli wszystko, tą cegielnię stracili, wszystko cośmy mieli, byśmy stracili, bo S K R padł i e, komisarz przychodził, nie wiem czy pan Jacek tutaj pamięta, kiedy wszystkie maszyny zabrali tutaj z, z S K R-u do, do Tarnowa, tam nie wiem, na jakąś składnicę, to myśmy pojechali na drugi dzień całą delegacją, chociaż S K R nie podlegał pod gminę, że zapłacimy te zaległości, żeby tylko te maszyny odzyskać. Maszyny na placu stałe, ale już nie można było odzyskać, bo sprzedali je za marne grosze, żeby tylko swoje odzyskać. I teraz jest taka sprawa, że my nie oponujemy, my chcemy, żeby ewentualnie uporządkować, to sprzedać, tylko tak jak poprzednie lata było tutaj takie niepisane tutaj prawo i tu ci wszyscy, którzy byli radnymi, to mogą potwierdzić. No, sprzedawany był Wilki Wsi, ten spichlerz, zostaje pieniądze Wielkiej Wsi, tam Jędrzejek kupował to całe te obiekty, wszystko Wielkiej Wsi zostało. Był, gdzie indziej były sprzedawane też obiekty, zostawały tam. I my chcemy po prostu, że środki uzyskane ze sprzedaży, żeby były na przykład w dwa tysiące dwunastym za,
Przeznaczone na dół.
na, na, na Grabno, czy to zrobić chodnik, czy to zrobić jakieś inne rzeczy, które... Bo, powiem jeszcze tutaj, no, prawda to jest taka, bo jeszcze ja tu mam inny tutaj,
A ja więcej to jest nasze działanie, robimy
Panie, panie
tak, no,
Do
Jerzy, ja mam taką,
za dużo, za dużo,
brzegu, do brzegu.
ja mam taką prośbę, jeżeli, jeżeli można, jeżeli
Poniedziałek.
no.
mogę prosić i mogę przerwać. Dro, Szanowni Państwo, ja uważam tak. Co do słuszności sprzedaży tych dwóch nieruchomości, bo mówimy o dwóch nieruchomościach, ale jak gdyby o jednej, jednej całości, prawda?
w całej całości.
I, bo to są dwie uchwały, bo jedna dotyczy y, wspólnie z G S-em, druga dotyczy współ, y, naszej własności. Uważam to za logiczne, trzeba to sprzedać, bo nie ma, nie użytkujemy to, to będzie niszczało, to powiedzmy tylko no, jacyś, jacyś chuligani, czy ktoś się tym zajmie. To jest jeden temat i y, tutaj powiem tak, honoruję i szanuję opinię mieszkańców wsi Grabno, że opiniują to pozytywnie, chociaż mówię, to jest opinia grzecznościowa, honoruję i nie dyskutujemy na ten temat. Uważamy, myślę, że wszyscy tutaj, Państwo również, że trzeba sprzedać. Drodzy Państwo, ile weźmiemy za te półtora, że tak powiem, nieruchomości, bo tak trzeba traktować to, zobaczymy.
Ja uważam, panie Jerzy, na pewno na terenie sołectwa Grabno i tak musimy coś zrobić, nie mamy innych środków, to myślę, że te środki w jakiś sposób zainwestujemy w Grabno i myślę, że państwo też się z tym zgadzacie. Z tą zasadą co do pozostawania tych środków w danym sołectwie różnie bywa, ale mówię, to co powiedziałem na zebraniu w Grabnie i deklarację złożyłem, podtrzymuję, bo myślę, że to nie będzie jakaś kwota horrendalna. Jakby ona miała nas poróżnić z Grabnem, uważam, no byłoby to nielogiczne i, i, i jestem za tym, żeby, jeżeli nam się tylko uda, bo pan starosta powiedział, że raczej o jakichś wspólnych inwestycjach na razie nie ma mowy z uwagi na też kłopoty
Plac zabaw dla przedszkola.
Mamy plac zabaw tutaj, gdzie my ten hektar wydzierżawili.
finansowe, bo, bo tam kilka czy kilkanaście milionów brakuje w starostwie z domknięciem budżetu i uważam, że tutaj na pewno te pieniądze, jeżeli szanowna Rada podejmie taką decyzję, przeznaczymy na jakieś roboty na terenie gminy Grabna, typu chodnik, czy powiedzmy, zastanowimy się, czy inne.
Ale mówię, budowlę, budowlę na placu zabaw. Wyposażenie placu zabaw w przedszkolu.
A czy jest jakiekolwiek
O tym?
Płot w szkole, który piłka przelatuje na jezdnię.
Proszę? Proszę?
czy jest jakiekolwiek zainteresowanie tym?
To znaczy, są tylko w tej chwili nie wiadomo po wycenie.
To znaczy, panie Rysiu, dopiero, dopiero dostaliśmy wycenę tej, tej części, którą mamy wspólną z G S-em.
Wspólnej.
No, yy, niby zainteresowanie jest, tylko czy ktoś się nie przerazi ceny,
Jest. Pan burmistrz dobrze wie, te, że interesowanie będzie takie.
Sołtys chce kupić.
Nie, ja już interes prowadziłem wcześniej, dwadzieścia lat temu, że tam nie ma miejsca nawet na parking. Bo to między przystankiem a tym to jest państwa Rojków. Myśmy tam kiedyś postawili kontener, zaraz nas wyrzucili z tym wszystkim. Tam mieliśmy nawet problemy z elewacją, bo nam rusztowania nie dali zrobić, żebyśmy to tego. Tam jest sprawa złożona, ale niech to...
Teraz pan musi zachwalać, a nie narzekać, żeby jak będzie
Tak.
żeby dobrze
Ja nie, nie,
źle, to już. No właśnie.
sprzedać.
ja, ja nie narzekam. Jakby mi jeszcze pan przewodniczący pozwolił króciutko jedną sprawę z, zreferować. Proszę państwa, bo tak wielokrotnie tu doczekałem się tego, co pan burmistrz zdeklarował, wykazu środków, jakie poszły w dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym na poszczególne sołectwa.
Ale będzie...
I pozwoliłem sobie to wydrukować, pozwoliłem sobie to wszystko przeliczyć i tak państwu mogę tutaj tylko szybciutko odczytać. Jakbyście chcieli, może, mogę każdemu dać do wglądu tutaj. To jest wszystko za, na, ściągnięte z tej dyskietki i tak, żeby było przejrzyście w, w każdą miejscowości mieć ile mieszkańców, tutaj jaką kwotę w danym roku dostali. I tak, środki z budżetu gminy Wojnicz wykorzystane na, na jednego mieszkańca w roku dwa tysiące dziewiątym.
I proszę Państwa, na pierwszym miejscu jest Wielka Wieś. Na jednego mieszkańca tysiąc sto siedemdziesiąt trzy złote. Na drugim miejscu jest Wojnicz, tysiąc pięćdziesiąt sześć złotych. Na trzecim miejscu są Olszyny, sześćset dziewięćdziesiąt jeden. Na czwartym miejscu jest Milówka, czterysta pięćdziesiąt cztery. Na piątym miejscu jest Łopoń, czterysta pięćdziesiąt jeden.
Tam wszystko.
Na szóstym miejscu jest Iseb, tak strasznie kiedyś byłem tu atakowany, czterysta dwadzieścia trzy złote. Na siódmym miejscu są Więckowice, trzysta trzydzieści sześć złotych. Na ósmym miejscu jest Grabno, dwieście sześćdziesiąt złotych na mieszkańca. Na dziesiątym miejscu jest Dębina Łętowska, dwieście trzy złote. Na jedenastym miejscu jest Sukmanie, sto siedemdziesiąt złotych. Na dwunastym jest Rudka, sto sześćdziesiąt trzy. Na trzynastym jest Biadoliny Radłowskie, sto pięćdziesiąt złotych. Na czternastym jest Zakrzów, sto dwadzieścia siedem i na piętnastym jest Dębina Zakrzowska. Proszę Państwa, Łukanowice?
Jeszcze wiadomo jakie kwoty? Jak kwoty podzielili przez ilość mieszkańców, to będzie...
To jest rok który?
Łukanowice dwieście cztery.
A na którym miejscu?
dwa tysiące dziewiąty.
dwa tysiące dziewiąty.
Na którym miejscu?
To. Łukanowice już zaraz powiem. Na
No to za dziesięć to będzie Wojnicz na pierwszym miejscu.
Proszę Państwa, tu jest aktualny wydruk ilości mieszkańców z roku dwa tysiące ósmego. Tu mogą być jakieś takie wahania groszowe. Tu jest każda wieś wydrukowana, co się robiło, ile mieszkańców i jaka kwota wpłynęła. Jakby Państwo chcieli, każdemu to mogę umożliwić, bo ja już nie mogę tutaj w tej radzie obronić słowami, tylko muszę wszystko już tutaj twardymi argumentami. I mam tu jeszcze wiele takich, tylko nie chcę przedłużać tu spraw, które mam. Ja nie robił nigdy, bo ja jestem już za długo tutaj w Radzie. Ja wszystko robię za potwierdzeniem, ja wszystko robię udokumentowane, bo ja dobrze wiem, że ja będę mówił to, a kto inny będzie mówił co innego. Proszę.
Ja mam jedną uwagę do tego, czy to wliczyłeś do tego straży.
Oczywiście.
No tak, ale straże brały pieniądze w dwa tysiące dziewiątym roku za akcje przeciwpożarowe, bo tu akurat w tym układzie, przepraszam, w tym układzie to jest sto dziesięć tysięcy złotych, jeśli chodzi o Więckowice.
dwa tysiące dziesiąty.
No, ale w dziewiątym była powódź, więc brały udział w powodzi. Jeżeli te sto dziesięć tysięcy się odejmie, to zupełnie inne kwoty wyjdą.
Jest. Ale ja tego nie
ma wspólnego ze strażą.
No. Czemu jest jeden rok tylko
No, ale, ale w dwa tysiące dziesiątym roku cztery i pół miliona Wojnicz łyknął, no.
ale, I teraz, jak będziecie chcieli na sesji, wam przyniesę z dwa tysiące dziesiątego.
To są straszne kwoty, jak się zacznie liczyć.
Ale my to mamy
No, e, państwo, proszę Państwa, inaczej jak się dostało na dyskietce, inaczej na przykład pan sobie życzy, proszę bardzo, e, e, tutaj kto to jest, Wojnicz, proszę bardzo, wszystko jest, jakie były zadania były robione, kwoty, wszystko tego. Dlaczego nie mam dwa tysiące dziesiątego, panie szanowny? Dlatego, że nie chcę tu robić pewnego zamieszania, bo mi znów powiecie, jaki tu oszołom chce tu wszystko mieszać.
Bo akurat nawet do Grabna pytałem się już wielokrotnie, kto jest podpisany i kto odpowiedzialny za wydruk tego zestawienia. Bo najpierw bym musiał z tą osobą uporządkować i dopiero mogę tutaj rozmawiać o tego. Bo na podstawie tych dokumentów, co ja mam, no nie chcę tu na ten temat mówić, bo mamy dosyć problemów, a żebyśmy jeszcze ich więcej nie przybyło. <clears throat> Dziękuję i dziękuję panu burmistrzowi za wystąpienie tutaj w naszej sprawie tutaj.
Nie ma, nie ma problemu. Drodzy Państwo, to znaczy nie, ten dokument rzeczywiście, ja już zwracam uwagę, bo, bo bardzo niechętnie pracownicy urzędu lubią się podpisywać i my to zauważamy.
Dobrze, proszę Państwa, ko-
Różne, różne, no wiem, wydrukowane z płyty, tylko, tylko po prostu nie wiem, no powiem tak, autorem tego zestawienia jednoznacznie był pan Jasiu Sygnarowicz i powiedzmy, jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to y, proszę do, do pana Jana.
Bo, bo niech, niech pan popatrzy.
To on bazował, on bazował na danych, które dostał z księgowości, ale Jasiek to zestawienie, jeżeli tak można powiedzieć, Jasiek, pan Jan to zrobił.
Bo ja to mam te, tylko nie chcę w tej chwili i tak samo potrzebne.
Ale panie burmistrzu, ja nie chcę,
Ja to jeszcze mam...
dwa tysiące dziesiąty?
ja nie chcę bronić pana Janka, ale całe pół roku nam obiecywała pani Mytnikowa, że to nam przygotuje.
Jest.
Co sesję obiecywała, że już ma gotowe. Także ja, ja, nie, ja, nie, ja nie złej wierze panu, pana Janka chcę, tylko że pani Mytnikowa cały czas mówiła, że wszystko już gotowe, wszystko jest gotowe. No.
Łopań, jeszcze łopań.
Ale to nie daj pani tam, bo to jest dla
Dobra, proszę Państwa,
Nie, to ja...
siebie.
myślę, że tutaj
Bo...
Ja jeszcze chciałam.
jeżeli... Jeszcze sekundę. Jeżeli są tutaj potrzebne takie informacje dotyczące S O S i tak dalej, to myślę, że trzeba pewnie będzie jakoś, jakąś pewnie taką znowu wspólną komisję zrobić. Nie mówię teraz, ale kiedyś, żeby pewne rzeczy powyjaśniać, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Bo, bo no mówię, no trudno, żeby wątpliwości nie wyjaśnić, ale mówię, myślę, że to nie jest aż taki temat pilny, bo to już jest, to są zapisane rzeczy, tego nikt nie zmieni, nikt tego nie skreśli czy nie potwierdzi. Zawsze można to wrócić do tematu, przeanalizować jeszcze raz, zastanowić się, czy było to dobrze, źle na ten czas, bo mówię, inaczej się ocenia pewnie z perspektywy czasu, inaczej wtedy na miejscu, różnie to jest. Proszę Państwa, bardzo proszę jeszcze Pani Bańka.
Ja jeszcze jedno, panie burmistrzu, bo na ostatnim zebraniu też w Dębinie Zakrzowskiej też była podnoszona kwestia tego, że w innych właśnie miejscowościach, jeżeli gmina sprzedaje y, pewne mienie komunalne, swoje pieniądze jakoś tak właśnie w takiej nieformalnej uchwale czy porozumieniu zostają na danej wsi. U nas się sprzedało kilkanaście hektarów ziemi, sprzedaje się dalej.
Najbliższą
Nie zostało nawet złotówki, chociaż kwota z jednej działki nie mogła być przeznaczona na wieś. Mamy tyle, tyle spraw do załatwienia. Nawet z tego zestawienia pana radnego Jarkowskiego wynika, jesteśmy na samym, na szarym końcu pod względem yy, finansowania wsi. Albo przyjmujemy zasadę, że po prostu traktujemy wszystkich jednakowo, albo, albo w ogóle.
Pani Ireno, y, powiem tak, <clears throat> no na pewno, na pewno zostało trochę sprzedane tych działek u Was. Na pewno do, do drogi teraz musimy dopłacić swój udział, jest to niebagatelny. Drodzy Państwo, no też zrozumcie, Wojnicz sprzedaje działkę za pięćset tysięcy, kolejną działkę, a może ostatnią, bo chyba nic więcej nie mamy. I teraz pytanie, na ile to zostanie w Wojniczu?
Nie, nie, ja tylko zobaczę.
Idzie to do budżetu wspólnego, no, no już nie chciałbym
To jest mrówki, ja nie.
No.
wspomnieć na pokrycie czego, bo Państwo wszyscy się domyślą.
Panie burmistrzu, to ja rozumiem, to albo wszyscy, albo nikt. No taka zasada, bo przecież to się rozchodzi daleko po gminie i wszyscy o tym wiedzą. A dlaczego tam, tam pieniądze zostają, a gdzie indziej nie ma złotówki?
Co, co pani Lukanowie? Raczej to opowiadamy.
Łoponia. Chociaż zobaczyć.
A powinno tak być. W miarę sprawiedliwości, żeby chociaż jakoś tych ludzi po prostu poinformować, że taka sprawa jest, bo jest ciężko, nikt nie dostaje, albo mało, ale wszyscy.
To
Myślę, że, że Pani Irenko coś tam jeszcze i dla Was.
Jaki dowód jest, że nikt tej dyskietki nie czyta.
No ja mam nadzieję.